Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak. 6 czerwca. Moje niepokalane serce jest bezpiecznym schronieniem. W nim łatwo zaznasz pokoju. Otwieram je przed Tobą, bo pragnę, by było Twoim domem. Mój syn chce, aby ludzie jednoczyli się z jego boskim sercem przez moje niepokalane serce, pełne słodyczy i miłosierdzia dla każdego człowieka. Moje dziecko, kocham Cię tak bardzo jak Jezus. Znam Cię do głębi. Pragnę, aby wszystko w Tobie stało się Boże, przeniknięte miłością, uświęcone. Czerp ze mnie wszystkie łaski, jakich potrzebujesz, aby trwać w Bożym pokoju i wzrastać w upodobnieniu do Jezusa.